Witam, witam i o zdrowie pytam, jak sami widzicie za mną składy drewna, chociaż przed chwilą się trochę pomyliłem i powiedziałem węgla. Składy drewna z Legionowa. Właśnie przyjechały do mnie. Legionów szanujemy i lubimy głównie ze względu na to, że stamtąd pochodzi kto? No, pytam, pytam, szybko, szybko, bez planu, Bartek z bez planu, dokładnie, więc szanujemy, bo Bartek z bez planu, można powiedzieć już w dzisiejszych czasach jest legendą polskiego podróżniczego YouTube'a i ogólnie YouTube'a.
Bez planu, tak?
Jakby nie było. Co przyszło? Przyszła deska elewacyjna prosto ze Skandynawii. Jeszcze miała trochę postoju w Legionowie, ale tutaj zaraz nam kolega powie kulturalnie, o co chodzi dokładnie z tą deską i dlaczego kupujemy deskę ze Skandynawii, a nie kupiliśmy jej z Łomży.
Dlatego, że w Polsce mało świerka mamy, a ty chciałeś świerkową deskę, więc masz świerkową prosto ze Skandynawii.
No to możemy pokazać, ile tego wyszło. Jest tego tyle. Fajnie porobiony. Jeszcze tylko trzeba niestety po pierwsze przenieść, a po drugie, co najgorsze, to niestety jesteśmy zmuszeni do tego, żeby ją podpalić i naoliwić, bo to nie, to olejem zaolejować.
Zaolejować.
Ile razy?
A skończy pit. Dużo.
No tak 3 to na pewno, nie? To jest właśnie największa, a z każdej strony, nie? To jest właśnie to, że bierzemy to teraz, mimo że potrzebujemy to tak naprawdę na wrzesień, październik, to teraz <laughs> zanim my to naoliwimy, to właśnie będzie wrzesień, październik. No i nosimy sobie świerk
Ze Skandynawii.
ze Skandynawii. O, możemy teraz taką ściemę walnąć, że nie chcieliśmy polskich lasów wycinać.
Ale to nawet nie jest ściema, bo ja generalnie tak to właśnie sobie tłumaczę, że jestem polskim patriotą. Stąd nasze surowce powinny być wykorzystywane na samym końcu, a nie na samym początku.
Jeśli finansowo, to wyjdzie podobnie.
To my powinniśmy kupować, zużywać wszystkich innych surowce, a na końcu dopiero nasze użyć, ewentualnie sprzedać, jak cena będzie odpowiednia.
Dzisiaj mam piękny dzień, a mianowicie działam sobie sam i znoszę do mojej przyczepki resztę zieleniny, próbuję ten lasek wysprzątać i robię i to, i tamto, i dzięki temu jakoś sobie funkcjonuję. No nic. O. Biorę taczkę i dupa. Tak to jest. Dobra, ja sobie działam. Grzyby rosną, ale te trujące, to niedobrze. Ale <clears throat> nie zmienia to faktu, że trzeba stąd wywieźć wszystko, żebym ja tu mógł mieć w miarę porządek. I żeby było fajnie, no. Żeby było normalnie, zapamiętaj dobre chwile, porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. I tyle, nie? Boże, jestem boomerem. Nie wiedziałem, kiedy się nim stałem. Chyba wtedy, kiedy młodzież zaczęła mówić do mnie dzień dobry. <laughs> No to właśnie mi żona zamówiła łańcuchy dwa do piły spalinowej, żebym nie musiał za każdym razem ich ostrzyć, tylko będę sobie zamieniał i potem dopiero do tych trzech sobie usiądę i no i to porżnę, nie? To się chyba do spalenia nie nadaje. Zobaczymy, co z tym zrobimy. Jabłonka do wędzenia jednak nie będzie do mnie do wędzenia, bo uznałem, że jak mam kiedykolwiek wędzić, że musi to być wędzak elektryczny, bo ja jestem po prostu za leniwy na to, żeby bawić się w coś takiego, nie wiem, to nie w moim stylu. Tym bardziej, że ja nie piję, a wędzenie bez picia to jest bez sensu. <laughs> Więc to wyciepuję, a te grubsze oddam szwagrowi. No, to sytuacja wygląda tak, że chciałbym, żeby tu było idealnie. Nie jest to proste. Pewno wiem, że to będzie trwało ze 2 lata, zanim tak zacznie być. Mówię o samym lasku, nie o całej budowie, bo u nas idealnie, czyli żeby cały ogród i wszystko to pewnie potrwa kilka lat. Większość ludzi, których znam, to tak z 5-6 lat trwa u nich, zanim skończą wszystkie swoje plany. To mówię o takich, co je zrealizowali, rzecz jasna, bo są też ludzie, którzy nigdy nie dokończą swoich planów. Miejmy nadzieję, że to nie ma związku ze mną żadnego. Ja po prostu chciałbym, żeby w tym lasku było ładnie, bo wiem, że właśnie zaczęły się grzyby i fajnie by było w nim znaleźć jakieś grzyby. W przeszłości się pojawiały, więc byłoby to miłe, nie? Już prawie mam wszystko gotowe. Tak to wygląda. Jedyny plus jest, ja wiem, że zaraz coś powie, o panie, tak nie wolno jeździć, ale ja mam bardzo blisko, więc na tyle dojadę. No przyznam, że moja nowa przyczepka jest cudowna, ale ładowność ma inną niż moja poprzednia przyczepka, więc trzeba kombinować. No nic. Podjeżdżam autem, zabieram i jadę wywieźć do Best Eco. A teraz szybka odpowiedź, dlaczego zdecydowałem się na taką przyczepkę, a nie inną. To jest tak, ja jestem sam. O, teraz mi przeważyło i robię tylko cyk, cyk, cyk. To jest po pierwsze. Mogę sobie ją przestawiać jak tylko zechcę i nic mi się nie wydarzy. A dlaczego? Bo ona waży zaledwie 100 kg. 100! Nie wiem, może 10, 11. Przewiozę sobie nią wszystko. No może nie tak, jakbym chciał, bo choć ona ma 600 kg ładowności, nie? Ponad. Chyba 640, ale chodzi o fakt, że ja sobie po prostu mogę nią wywozić. Oczywiście poprzednia była fantastyczna, super, tylko ważyła 300 kg, to jest pierwsza sprawa. A druga i chyba najważniejsza, że ona bardzo dużo miejsca mi zajmowała, a ja takiej nie potrzebowałem. Faktem jest to, że wykorzystałem ją na maksa. Wywiozłem tutaj 2 tony krzaków ponad, prawie 3 tony. Ale teraz już taki nie potrzebuję, więc luz. W każdym samochodzie mam na wyciągnięcie ręki to, żeby chrust zbierać. A tak naprawdę sami wiecie, że już nie ma Dobrych czasów. No i tutaj możecie zobaczyć 1440 kg, a moje auto z przyczepą i ze mną ma 1360, więc mamy 80 kg, więc zobaczycie, ile zapłacę. No jest to bez eko, powiedzmy, nazwijmy to w Rybniku, to jest bardziej Boguszowice, nie wiem, Kokocin, nie wiem jak to nazwać, ale fakt jest taki, że oni to biorą tutaj i robią z tego nawóz. I co za tym idzie? Jak się budujesz, to wiadomo, nie możesz oddawać śmieci. Co za tym idzie? Jak nie możesz oddawać śmieci, no to wiadomo, nie możesz jechać na PSZOK i dzień dobry, ja tutaj mam wyręb na działce i nie mam jak wyrzucić śmieci. To jest podobnie jak na ogródku działkowym. Na ogródku działkowym też nie możesz oddawać. I sytuacja jest taka, że po prostu jedziesz tutaj, dają ci na wagę, płacisz i po prostu normalnie, legalnie to oddajesz. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, która jest bardzo ważna, jeśli masz plastik, jakieś obrzydliwe rzeczy, cokolwiek, takie rzeczy, których nawet już na PSZOK nie przyjmą, nawet nie możesz dać na gdziekolwiek, to pamiętaj, jak jesteś w okolic Żor, to możesz jechać do Radlina. W Radlinie jest takie miejsce i jest złotówka za kilogram, jakieś taśmy górnicze, obrzydliwe wszystkie rzeczy, jakie istnieją. Wszystko można oddać. Tylko że trzeba płacić. No, jako że budujesz dom, nie jesteś zameldowany, to nie możesz oddawać na PSZOK ani nigdzie indziej. No i oczywiście możesz się wspomóc sąsiadem, ale ja to robię legalnie ze względu na to, że prowadzę kanał i żeby wam pokazać, jak to wygląda. No i 30 zł, jak sami widzicie, 30 zł za 80 kg takiej wywózki. Teraz pewnie się zastanawiacie, o panie, ale mogłeś to spalić. No już mi się zdarzało takie coś robić w przeszłości, ale powiem wam jedną rzecz. To daje taki dym, że po prostu obawiam się, że przyjedzie straż pożarna i po prostu dostanę mandat, bo ktoś zadzwoni. To jest po pierwsze. Po drugie, nie chodzi o ekologię, tylko chodzi o to, że tego nie wolno, a mandat jest na tyle wysoki, że wyszłoby na to, że tyle by mi wyszło, co za wszystkie rzeczy, które wywiozłem. A jak ja bym palił to, co ja wywiozłem, to uwierzcie mi, na 100% by przyjechali, więc no muszę sobie tak odpuścić. Wałów na PSZOK-u nie będę robił. I jeszcze będą mieli ze mną kłopoty, jak już będę zameldowany, bo będziemy mieli wybudowane i wszystko inne. Wtedy to, o Jezus Maria, co ja im będę woził, to się w głowie nie mieści. I nie mogą mi odmówić. No, muszę sobie tabakę kupić, strasznie mi się chce tabaki. No dobra. Wjeżdżam do Żor, szalabala. Ostatni transport jest już niewielki, idę wam pokazać efekty. Oczywiście to nie jest skończone, ale przynajmniej pozbierane są gałęzie. Tutaj mam jeszcze do budowy potrzebne, to będę wynosił zaraz. To jest jabłonka do wędzenia. Tam mam resztki takich, no do spalenia w przyszłości. To są blachy kiedyś do wykorzystania, no a to już jest pozbierane. Zobaczcie, wygląda jak w prawdziwym lesie. Ściółka? Ściółka, chyba ściółka. Została pozbierana, jak widzicie, Nie jest jakoś to zrobione idealnie, no ale jest w miarę, nie? Oczywiście ten kabel przeciągnę normalnie. No i tutaj zostało mi na jutro połupanie, przeniesienie tutaj i tutaj, żeby było normalne przejście. Ale z takich plusów, jak sami zobaczyliście, a w ogóle tu jest dom, od razu obok, zobaczcie, tu się kończy brzoza, że tak to nazwę. O, tu się kończy przy tej brzozie lasek, a tu mam już kuchnię. Jest to fantastyczne, mieszkać obok lasku. Oczywiście wiem, będą skrócone brzuski o 3-4 metry. Dodatkowo gałęzie, które idą w stronę domu, zostaną przycięte, ale mimo wszystko lasek zostaje, bo jest przepiękny. Jest trochę w nim roboty jeszcze, ja widzę to przecież. Tu jakieś śmieci i tak dalej, ale mimo wszystko już pewien efekt został utrzymany. Według mnie no tych gałęzi wszystkiego nazbierało się 120-130 kg, więc luz, czyli wyniesie mnie to z 70 zł taka wywózka, albo nawet 60 zł i mam spokój i nikt mnie nie będzie ścigał. No i na przyszły rok, oczywiście ja widzę, że to są na przykład nieżywe gałęzie i tak dalej nade mną. Na przyszły rok będę dużo czytał, jak zadbać o te drzewa, co sprawić, żeby były żywsze i tak dalej, i tak dalej, żeby ten lasek, który widzicie tutaj za mną, pozostał na zawsze. Bo naprawdę mieszkać w domu drewnianym obok lasku to jest coś pięknego. Wyobrażam sobie po prostu, jak tu będzie gdzieś hamak wisiał, jak będzie tutaj porządek całkowity, poukładany. Za 2 lata powiedzmy moje dzieci będą mogły się tutaj bawić i no będą miały swój lasek. No wiadomo, ten lasek zajmuje no 3 ary, może nawet 4. I ktoś powie, o panie, nie no 3 ary. I o panie, szkoda działki. No wiadomo, że gdyby tego lasku nie było, miałbym miejsce na chociażby zrobić sobie ogródek do jakiegoś pomidorka czy coś. Ale naprawdę, posiadając swój lasek przy domu, możesz być szczęśliwy. Tam jest dom, tu jest lasek. I to jest to.